Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Fortnite, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam miejscówkę, na której można zdobyć według mnie całkiem ciekawy loot. Oczywiście jest też szansa, że ktoś z nami wyląduje i nas utłucze, ale mamy pewność, że jeżeli tak się nie stanie, to będziemy mieć naprawdę dobry loot, wysokiej jakości i na pewno wyjdziemy z całym ekwipunkiem. Także zapraszam was do oglądania materiału. Ale zanim to jeszcze szybki przegląd sklepu i przypominam, że od teraz mam już własny kod twórcy, także wesprzyj twórcę kod POCZES. Bardzo by było fajnie, gdybyście go wpisali i na przykład razem z tym kodem kupili nowy Battle Pass. No i co mamy? Mamy Flasha. Jeżeli ktoś jest fanem DC, no to proszę bardzo. Szybka przekąska. Nieźle, po hamburgera se skoczyła. Mamy zestaw ekipy pająków. Szczerze to nie wiem, skąd to jest, ale może ma swoich fanów. Zestaw poprzez Spider-Versum. Ok, czyli mamy dwa takie mini Spider-Many. Nawet fajny skin, bo całkiem chudy. Przez to no, przeciwnicy celują inaczej, jest nas trudniej trafić, mimo że hitboxy są takie same przy każdym skinie. Geometric, czyli w sumie jak on się nazywa? Kevin? Kelvin? Kevin. Kevin to była ta bryła, nie? Nawet fajny skinek, może sobie nawet kupię. Mamy tutaj parę emotek, mamy przysiad w stylu Shaolin. Mamy oczywiście ulubione klasyki. Czaszkownik, pomidorek, a z przetworzy bombowe barwy sobie właśnie kupiłem. Mamy czerwonego rycerza, jak dla mnie jest przereklamowany trochę. Tego skina nigdy nie lubiłem, a Wukong jest taki... Kiedyś Wukong był Travisem Scottem, nie? Że teraz jak widzisz Travisa Scotta, to masz takie... Nie? A kiedyś taki był Wukong, no ale niestety. Mamy oczywiście jakieś autka, Void Burn, Autos Fast and Furious. Mamy, o, puchaty króliczki, może nawet sobie kupię, bo są takie słodkie. Mamy jakieś tam buciki, instrumenty, no i w sumie nic. Tutaj jeszcze Snoop Dogg jest w sklepie chyba do 17, do 14 stycznia. No i mamy jakieś tam 3 pakiety za prawdziwe pieniądze. No i co? Lecimy. Oczywiście jeszcze zanim faktycznie polecimy, no to ten trik, w sensie ta sekretna miejscówka, ten landing spot jest oczywiście tylko na normalnej mapie, nie? W sensie nie jest na sezonie OG. A właśnie powiedzcie, jak sądzicie, co sądzicie o sezonie OG, bo jak dla mnie jest taki niezbyt. <laughs> W sensie no, poprzedni mi się bardziej podobał, nie? Ale to moje zdanie. Może jak wejdziemy do sezonu czwartego, będzie lepiej. No, ja zacząłem grać na końcówce sezonu czwartego, jeszcze wtedy nie miałem Battle Passa i dopiero od sezonu piątego tak faktycznie grałem. Ale co? Widzimy się, jak już faktycznie polecę.
My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want party.
No i tu już lecimy, a naszym... O nie. Możliwe, że dużo osób tu wyląduje, bo jest od razu pod nami, ale naszym celem są właśnie magiczne mchy. Nie wiem, jak to się nazywa po angielsku. Grussy Grove, czy coś takiego? Nie pamiętam, jaka była nazwa tego lasu. Ale naszym celem jest właśnie to miejsce i mamy tutaj paru... Raz, dwa, może trzy. Nie, ten leci dalej. Ten chce tu wylądować. I on leci od razu na naszą miejscówkę, także ją szybko zajmujemy. I o co chodzi? Tutaj jest ta właśnie studnia. I chodzi o to, że nas ona właśnie interesuje, bo to jest właśnie ten sekretne miejsce. Także sobie wchodzimy. Co ja zrobiłem? Zabudowujemy za sobą, rozwalamy podłogę, zabudowujemy dalej. Jesteśmy w sekretnej jaskini. Tutaj możemy sobie postawić na przykład tutaj o piramidkę, żeby zepsuć to. To od razu mamy więcej shielda. Mamy pierwszą skrzynię. Tutaj mamy kamienie, które można rozwalać, żeby właśnie mecy zdobyć, jakbyście potrzebowali. Więcej meca. Także wyjdziecie stąd też z mecami, nie? Jeżeli sobie trochę porozwalacie tych kamieni. A dają ich całkiem sporo. Czemu nie mogę trafić ten punkt? Dobra. Tutaj macie kolejne dwie skrzynie. Tutaj sobie znowu rozwalacie piramidką. Otwieracie skrzynię. Macie już na pewno większość broni. Ja na przykład nie mam teraz PM-a, ale to nie szkodzi. Mamy pełno shielda. I teraz co? Tutaj mamy bramę. I tą bramę da się otworzyć. Wy widzieliście tylko kamień, ale to jest brama. I teraz tak, chodzi o to, że musimy stąd wyjść. Możemy oczywiście tam jeszcze przed wejściem to zrobić, ale chciałem wam już pokazać to samo wejście, bo to jest nie koniec. Także musimy pójść do. Gdzie to było? <laughs> Pogubiłem się tam. Musimy pójść do tego oto posągu i ten posąg ma jedną taką specjalną właściwość. Tutaj mamy już naszego PM-a. W ogóle katana nam wydropiła, ale nie chcę jej. Lecimy sobie do posągu.
Odkryj pobliskie duszki. Od razu nam się zrobiła misja. I teraz tak, tam mamy jednego, tam mamy drugiego, weźmiemy sobie tego. Ten od wody sprawia, że jeżeli go rzucimy na ziemię, to on zaczyna nas leczyć, daje nam 50 shielda. Sobie go weźmiemy zamiast mi... Halo. Po prostu ode mnie uciekł. Dobra. Bierzemy go ze sobą. Starego bierzemy na plecy i wracamy do tej wioski. Oczywiście te domki też możecie zlutować, jeżeli będziecie mieli taką okazję. Ja chcę wam to szybko pokazać, zanim tu ktoś przyjdzie. Zabudowałem szybko za sobą i teraz jak mamy go na plecach, otwierają się przed nami wrota. Ja tutaj sobie zabuduję, żeby na pewno nam tu nikt nie wszedł. I tutaj mamy skrzynię, ale ta skrzynia, bo sobie pomyślicie, że to co? Po prostu skrzynia. No nie, to nie wszystko. Rozwalamy skałę. I teraz tak, tutaj zawsze jest legendarna skrzynia. Jakbyście nie mieli pełnego shielda, robicie sobie piramidkę. Ona się zbudowała tam, także jej nie widzicie, ale jest. I się rozwala szybciej, nie musicie rozwalać ręcznie. Otwieracie sobie tą skrzynię. Ogólnie to jak 3 razy ją rozwaliłem, to 2 razy miałem z niej po prostu fioletową AR-kę. Teraz na przykład mamy fioletowego PM-a. Tutaj zawsze są mistyczne skrzynie, które dają wam te karty, które dają wam jakby wzmocnienia. Powalenie graczy ujawnia innych w okolicy, czyli innych graczy po tym jak kogoś powalicie. To jest bardzo istotne. A tutaj z wyposażonym kilofem poruszasz się szybciej. Karty są losowe. Jak coś. Także mogą dać różne bonusy. Teraz na przykład się poruszam tak. Biorę to. No i widać, że jestem trochę szybszy, nie? Tak jakbym trochę sprintował. No i oczywiście mamy jeszcze zdobądź klingę tajfunu. Także dostaliśmy jeszcze raz ten mieczyk, ale zazwyczaj on wypada już z tej skrzyni. Także jeżeli wy lądujecie w dwójkę, czwórkę, to macie zapewnione 2 mieczyki, bo na 3 razy, w które tu wylądowałem, zawsze wypadła stąd klinga. Także ten. <clears throat> I oczywiście nie musicie się budować na górę albo do tej tamtej toalety, bo wchodzicie po prostu tutaj. Transportuję was na górę. I jesteście. I możecie sobie dalej przelutować to miejsce, pobiec dalej, cokolwiek. O, tam to akurat nie jest zawsze, ale się epicka skrzynia akurat mi pojawiła. No i mamy pistolet maszynowy nawał. Nie wiem ogólnie, który jest lepszy.
Okej, ten jest bardziej szybkostrzelny, a ten ma więcej amunicji. No to musicie wiedzieć, który wolicie, nie? Ja chyba wolę ten, co ma więcej amunicji, żeby się szybciej przebijać przez ścianę. No i co? No i to by w sumie było tyle z tej miejscówki. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Kod Poczes w sklepie Fortnite. No i co, widzowie? Miłego tygodnia. Zapraszam na kolejne materiały. Cześć!